Siemanko widzowie, z tej strony Koksik Pro, a dzisiaj będzie Brookhaven, ale F N F. Zapraszam do filmu. Jejku, ale nudy, co mam porobić, już wiem, pogram F N F ale Sonic kropka exe. Dobra, włączam ten komputer i będziemy grać. Wow, ciekawa muzyczka do F N F. Na razie widać, że jest spokojnie. X D, ale ma dziwny głos. A, a co to było? Co, jak mam to wyklikać? No dobra, to lecimy. A, a co to było? Jumpscare. Kucha, jak mam to wyklikać, mam pomysł, będę spamować. Zadziałało fajnie, teraz ten moment. X D Sonic, przecież nie jesteś Bogiem. Co się śmiejesz? Dobra, znowu spamowanie. Będzie druga część. Dzień dobry widzowie, to znowu ja, Koksik Pro, oto druga część.
Dobra, musimy go pokonać. A, a jak mi wyskoczył, Jezu. No już prawie koniec.
Synek, odkładaj ten komputer i idź spać.
Dobra, dobra.